Przepisy unijne przewidują dostęp do ram restrukturyzacji zapobiegawczych, które pozwalają przeprowadzić restrukturyzację z myślą o, o zapobieżeniu niewypłacalności oraz zapewnieniu rentowności firmy. Generalnie chodzi o zachowanie przedsiębiorca w, przedsiębiorstwa w całości oraz zachowanie miejsc pracy. Temu służy restrukturyzacja w ogólności i tak jak powiedziałem, już przepisy unijne gwarantują każdemu, każdemu przedsiębiorcy dostęp do tych narzędzi.
W konwencji C M R mamy taki zapis, że odbiorca towaru, jeżeli żąda wydania towaru od przewoźnika na rozładunku tego towaru, jest zobowiązany do zapłaty przewoźnego i kosztów innych kosztów przewoźnika, jeżeli takie przewoźne i te koszty są wpisane w liście przewozowym, w liście C M R.
Naszymi usługami objęliśmy już całą Europę, włącznie z Polską, czyli na tą chwilę można z nami też tankować i opłacać autostrady w Polsce. Naszym głównym celem od samego początku było zaoferowanie praktycznych rozwiązań, które wspomogłyby ekipy, które prowadzą, zarządzają flotą, aby optymalizować koszty i czas poświęcany właśnie na, przy prowadzeniu floty.